W dzisiejszym vlogu pogadamy sobie luźno o dzierganiu. Mam nowe włóczki, mam zapowiadane nowości od firmy Bobbiny, będzie rozdanie, więc nie przegapcie końcówki tego filmu. Cześć, tu Magdalena, a to jest kanał Pani Magdalena, kanał, na którym opowiadam o swojej pasji do dziergania. Wybaczcie mi, że nie było filmu pod koniec zeszłego tygodnia, ale mam do pokazania takie rzeczy, których nie mogłam po prostu pokazać wcześniej, ale szczerze mówiąc było mi to nawet na rękę, bo zbliża się zakończenie roku szkolnego, zbliża się zakończenie w ogóle przedszkola dla nas. Dużo się w związku z tym dzieje, chodzimy na różne wydarzenia, na różne występy, na różne festyny i tego czasu jest po prostu dużo, dużo mniej teraz ostatnio, więc nawet się cieszyłam, że tak to wychodzi, bo nie miałam po prostu kiedy tego filmu nagrać. Nie miałam też za bardzo czego pokazywać. Jak się tak dużo dzieje, to inne rzeczy stoją, między innymi mało się dzierga. A w ostatnim filmie mówiłam Wam o moich pomysłach na lato. No i od pomysłu do realizacji krótka droga była, bo jak podzieliłam się tym pomysłem na Instagramie, to się za to zabrałam. Tam wpompowałam sporo swojej uwagi, ale zaowocowało to tym, że mamy, słuchajcie, kal. I wygrał Novice Cardigan, to znaczy wygrał. Właściwie ja go wybrałam. Ja wybrałam ten cardigan, bo wcale nie był takim faworytem. Tu chociażby w komentarzach wcale Novice Cardigan nie wygrywał. Myślę, że na Instagramie było podobnie. Dla wielu osób jest to już projekt dosyć, nie wiem jakiego słowa użyć, może nie oklepany, ale opatrzony, bo jest już on od jakiegoś czasu przecież. Nie wiem tak naprawdę, kiedy został wypuszczony. Może gdzieś tutaj we wzorze jest. Ile ma ten projekt? Jest, słuchajcie, jest copyright 2020, czyli ten projekt ma 6 lat, więc jest to naprawdę już stary wzór. A jak wiecie, cały czas wychodzą nowe wzory. Projektanci nas zasypują. Sama PetiteKnit wypuszcza tak często wzory, że tylko dobra selekcja jest w stanie nas uratować, bo inaczej to można zwariować od ilości wzorów. Takie jest przynajmniej moje zdanie, może Wy to lubicie. Ja nieszczególnie przepadam za tyloma nowościami naraz, ale to oczywiście ja. Ja nie patrzę na to, czy wzór jest nowy, czy wzór jest stary. Mnie interesuje tak naprawdę po pierwsze jego fason, po drugie jego funkcjonalność i to, czy ja sobie wyobrażam ten projekt w swojej szafie. To jest dla mnie priorytet. A to, że wzór jest stary, to jest dla mnie chyba na plus, bo mogę sobie pooglądać realizację i widzę, jak wyszło to innym osobom i jestem w stanie wyobrazić sobie po prostu swój sweter. Więc jeśli o mnie chodzi, to absolutnie mi to nie przeszkadza. Jeszcze tylko krótko do tego kalu. Dziś jak nagrywam ten film, zostało 30 biletów do kalu. Nie wiem, jak szybko one się rozejdą, a może i nie rozejdą, może będzie nas tyle, ile jest. I tak uważam w ogóle Ilość osób, która już się zebrała do tego kalu, za naprawdę sukces, ponieważ nie robiłam kali od pół roku, a w internecie, no wiecie, bardzo szybko się zapomina o różnych rzeczach, więc myślałam, że będę wszystko zaczynała od nowa. Liczyłam po cichu, że będę się cieszyć, będzie super, jeżeli w tym kalu zbierze się 50 osób. Ale asekuracyjnie liczbę biletów ustawiłam na 100 sztuk, bo chociaż w grupie na Instagramie może być 250 osób, to wiem, że taka grupa 100-osobowa będzie do ogarnięcia, będzie fajna i będzie wrażenie, że jest tam kameralnie jednak, mimo że liczba 100 osób to już się wydaje dużo, ale nie, w grupie na Instagramie jest ok. I moim takim cichym marzeniem było te 50 osób zebrać i te 50 biletów do kalu było sprzedane już następnego dnia, więc wynik jak dla mnie jest super. Na tą chwilę tych biletów jest jeszcze 30, czyli jest w kalu teraz 70 osób. Jeżeli się 100 biletów nie sprzeda, to ja zamykam tą grupę i ruszamy 1 lipca i skupiamy się już tylko na dzierganiu. Także kto się zapisał do kalu, to widzimy się tam, a kto się nie zapisał i ogląda ten film zaraz po jego wypuszczeniu, to być może jeszcze jakiś bilet został. Ja już rozpoczęłam, ja nie wytrzymałam. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie o tym, że wybrałam już włóczkę do tego projektu. Włóczkę wybrałam z kolekcji Lamana, ale nie jest to perla, którą Wam ostatnio pokazywałam, tylko jest to Como. Como, która występuje aż w 56 kolorach. Tutaj mam właśnie katalog, Kasia mi go przysłała, żebym mogła ewentualnie pokazać, ponieważ oczywiście w kalu są zniżki do między drutami i między innymi na tą właśnie włóczkę. Tak wygląda mój kolor. Mówiłam Wam, że chcę granat, ale ostatecznie zdecydowałam się na kolor jeansowy. Jest to ciemny denim, dark denim chyba się nazywa ten kolorek. Gdzieś tu na ekranie z boku podpiszę Wam, jaki to jest kolor. Jest to kolor z literką M, to oznacza, że jest on melanżowy, czyli nie jest płaskim kolorem, tylko takim. Tu możecie zobaczyć już moje próbeczki. Ja już też pokazywałam te próbeczki na Instagramie. Zrobiłam dwie, ponieważ pierwsza na drutach numer 4 wyszła mi za krótka w rzędach, to znaczy rzędów miałam za dużo i spróbowałam na drutach 4,5, a ta jest na drutach 4, a ta jest na drutach 4,5 i muszę Wam powiedzieć, że to jest pół numeru różnicy, ale bardzo, bardzo wyraźnie ja widzę, która jest na jakich drutach. No i już na tej próbce robionej na drutach 4,5 mm uzyskałam lepszy wynik, jeżeli chodzi o rzędy. Ilość oczek na szerokość uzyskałam taką, jak chciałam, 21 oczek, ale rzędów już miałam mniej, bo wyszło mi 30 rzędów na 4,5. Nadal do próbki z projektu brakuje mi dwa rzędy i myślę, że te dwa rzędy to nie jest już jakiś wielki kłopot. Więc na Instagramie nie powiedziałam, ale tutaj powiem Wam, że decyduję się na te druty 4,5, bo na czwórkach jest ta dzianina dla mnie zbyt zbita. Też byłaby bardzo fajna, na przykład jakiś sweterek, myślę, że spokojnie, czy bluzeczka na tych drutach numer 4 wyglądałaby bardzo fajnie, ale tu chciałam mieć ten efekt zbliżony właśnie do tego moheru, do tego, co mamy we wzorze. Ja dziergam tą wersję Mohair Edition i tutaj ten sweter dziergany jest podwójną nitką moheru. Więc chciałam uzyskać właśnie taką lekkość, ale dlaczego nie chciałam z moheru? Bo nie chciałam czuć tego moherowego włoska, bo wiem, że przeszkadzałby mi ten moherowy włosek do noszenia tego sweterka latem. Chociaż ja moher lubię, ja moher mogę nosić, ale dla mnie moher jest idealny na zimę, a nie na lato, więc dlatego zdecydowałam się na włóczkę, która nie będzie gryzła, która jest miła. I ta włóczka Como to jest absolutne, absolutne zaskoczenie dla mnie, bo to jest włóczka 100% merino, ale ona ma taki włosek a la kaszmirowy i wyglądem przypomina bardzo kaszmir i jest również taka delikatna. Nie jest tak miękka jak kaszmir, ale również miękka i bardzo jestem ciekawa efektu końcowego. Tutaj możecie zobaczyć początek mojej robótki. Zaczynamy od ściągacza, a później już pracujemy jerseyem na okrągłym karczku. To jest sweter, więc pracujemy sobie cały czas, dodając w odpowiednich rzędach oczka i tak powiększa się nasz karczek. Właśnie tak już wygląda ta moja robótka. Czego jeszcze nie powiedziałam, a co jest w tej włóczce takie fajne, to to, że po zmoczeniu wypełniają się wszystkie te dziureczki, które widzimy, jak pracujemy tą włóczką, i myślę, że troszeczkę luzu między oczkami tutaj jest wskazane dla tej włóczki, właśnie po to, żeby po tym popraniu i po wysuszeniu żeby te włoski miały gdzie się pięknie pokazać i zmieścić. Także na razie tyle, jeżeli chodzi o mój Novice Cardigan. Na mój rozmiar zamówiłam 7 motków, tutaj widzicie tylko część. No a później dopiero dokonałam przeliczenia i stwierdziłam, że może mi zabraknąć. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, ale domówiłam jeszcze jeden motek i już go dostałam, więc mam 8 motków na mój rozmiar i razem z tym ósmym motkiem Kasia przysłała mi właśnie katalog Lamany, żebym zobaczyła, co tam oni mają. I przysłała mi jeszcze włóczkę, nad którą się zastanawiałam, ale której ostatecznie nie wybrałam. Dostałam jeden moteczek i przetestuję ten moteczek, także następnym razem powiem Wam trochę więcej o tej włóczce. Taki wybrałam kolorek, który bardzo mi się podoba. No i nie wiem, co z tego jednego moteczka powstanie. Na pewno próbka i na pewno <laughs> test tej włóczki. To jest bawełna z modalem. Tutaj mamy 60% bawełny, 40% modalu.
Teoretycznie powinna tutaj próbka wyjść, bo producent właśnie podaje, że podaje idealną tą próbkę do tego projektu, 21 oczek na 28 rzędów. Włóczka przeznaczona jest na druty 4 lub 5 mm. Sweterek z tej włóczki byłby dwa razy chyba cięższy niż sweterek, który ostatecznie wyjdzie z Como, bo włóczka Como, tego też chyba Wam nie powiedziałam, ma w takim motku 25 gram. To jest dokładnie gramatura kaszmiru, a pracujemy tutaj na drutach 4-4,5 mm. Więc to jest niesamowite, że ona jest taka lekka. A z kolei w tym moteczku mamy 50 gramów i to jest już cięższe, no bo tutaj mamy bawełnę z modalem, więc kardigan, który byśmy z tego wykonali, byłby cięższy, bardziej lejący, ale bardziej odpowiedni na lato, tak? Bo tutaj mamy bawełnę. No nic, ja ją sobie przetestuję i na pewno Wam o tym opowiem. Poza Novice Cardiganem, w którym przepadłam absolutnie, projektem, do którego wróciłam, jest evacardigan dla mojej córeczki i zabrałam się w końcu za dzierganie ściągacza. Już mi tutaj zostało chyba centymetr czy dwa tego ściągacza zrobić. Później będę robiła plisę, a na końcu zrobię drugi rękaw. Tak ten sweterek prezentuje się na tą chwilę. Powolutku się dzierga. I tylko dla przypomnienia, ten kardigan powstaje z włóczki Peer Gynt. I moja trzecia robótka, którą aktywnie dziergam, to jest Olga. Aktywnie, ale powoli. Ale jak widzicie, zrobiłam już kołnierzyk i tak oto on się prezentuje. Tak jak mówiłam, zrobiłam włóczką niebieską, tutaj bez jakichś szczególnych fajerwerków i zaskoczeń, ale bardzo, bardzo podoba mi się, jak to tutaj wszystko wyszło. I w tym swetrze teraz chyba przejdę do dziergania drugiego rękawa, tak mi się wydaje. A na samym końcu dokończę body. Wiem, że tutaj rękaw pójdzie szybko, bo jednak tutaj tak naprawdę cały czas chce się robić kolejny pasek. I Olga jest również dziergana z włóczki Peer Gynt. Jeśli w ogóle interesują Was te włóczki, o których mówię, na przykład Lamana Como, Lamana Cosma czy Perla, którą pokazywałam w poprzednim odcinku, albo Peer Gynt właśnie, to te włóczki możecie kupić w sklepie Między Drutami we Wrocławiu, ale sklep Między Drutami sprzedaje również włóczki online, więc można je zamawiać. Ja nie wiem, jak oni to robią, ale do mnie tutaj do Niemiec przesyłka od Między Drutami idzie 2 dni, więc to jest jakiś w ogóle kosmos.
I wcale nie jest aż taka droga ta przesyłka, więc jeżeli interesują Was włóczki, które pokazuję, a które właśnie są z tego sklepu, to przypominam Wam, że możecie skorzystać z mojego kodu, który daje Wam 5% zniżki do Między Drutami na cały asortyment. Wszystkie aktualne zniżki, nie tylko do sklepu Między Drutami, znajdziecie w opisie tego filmu, więc warto tam zajrzeć. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, o której chciałabym przypomnieć raczej, i jest to wakacyjna promocja na kurs sabaitop w mojej Akademii Dziergania, w Knitting Academy, i ta promocja jest do dzisiaj. Ta promocja polega na tym, że kupując pakiet najtańszy, pakiet Basic, dostajecie dostęp zamiast standardowego miesiąca, to dostajecie dostęp do kursu na całe wakacje. Ten kurs jest przeznaczony dla osób początkujących i ta promocja jest tylko do dzisiaj, do 30 czerwca. Więc tylko krótko przypomnę, kto ogląda ten film od razu po jego wypuszczeniu, to jeszcze może się na tą promocję załapać. Szczegóły również w opisie. A teraz przejdziemy chyba do unboxingu, do pudła, które pokazywałam Wam w ostatnim filmie, które przyszło od firmy Bobbiny. Tu z boku wstawię Wam ten unboxing i pokażę Wam, co do mnie przyszło. Słuchajcie, zamówiłam sobie sznurki giganty. Zamówiłam sznurki w rozmiarze 9, w rozmiarze 9 mm, ale nie o rozmiar tutaj tak naprawdę chodzi, a o te kolory, które widzicie. Dopamine Blue, Dopamine Pink i Dopamine Lime. Są to kolory, których dotąd w bobinach nie było, bo paleta kolorystyczna właśnie w bobinach, zobaczcie, jest bardzo spokojna. I z tego, co mi wiadomo, to jest to edycja letnia, limitowana. Sznurki w tych kolorach występują we wszystkich możliwych rozmiarach, oprócz sznurków do makramy. Sznurki do makramy, zdaje się, nie będą produkowane w tych szalonych kolorach. I ja zamówiłam sobie ten najgrubszy sznurek, bo chcę spróbować zrobić z tego torebki. Czy mi to wyjdzie, to nie wiem. Jeżeli uda mi się zrobić coś fajnego, to na pewno tutaj się tym z Wami podzielę. Na razie póki co jeszcze się za to nie zabrałam. Mam nadzieję, że latem będę miała trochę więcej czasu i będę mogła się tutaj kreatywnie wykazać. Oprócz tych kolorów zamówiłam sobie jeszcze dwa takie grube motasy w innym kolorze i wybrałam taką zieleń i to jest zieleń eukaliptusowa. I na te dwa motki mam konkretny plan. Chcę, żeby powstał z tego kosz z instrukcji na stronie Bobbiny. Pokażę Wam teraz, jaki to będzie kosz i ten kosz dzierga się na grubym szydełku, na szydełku numer 16. Ja takiego szydełka nie miałam i również takie szydełko Drewniane w rozmiarze 16 dostałam od firmy Bobbiny, żebym mogła sobie ten kosz zrobić. Nie wiem, kiedy ten kosz powstanie, ale chciałabym bardzo już mieć go na jesień, na moje zimowe dzierganie, bo myślę, że w tym koszu będę sobie po prostu trzymała swoje motki albo może swoje projekty. Zobaczymy. I oczywiście, jeżeli powstanie coś ciekawego, czym będę się mogła pochwalić, to się Wam tutaj pochwalę. Jak mi nie wyjdą te torebki, które sobie wymyśliłam, to może z tych kolorowych sznurków też zrobię jakieś koszyki. Chciałam Wam też pokazać, jak jest zbudowany ten sznurek. Zobaczcie, on ma tak jakby sznurek w sznurku. Ten gruby sznurek, z tego co tutaj czytam, jest 100% zrecyklingowanej bawełny i ma poliestrowy środek. Zobaczmy sobie, jak to jest zbudowane. W środku to jest właśnie poliestrowe, to jest w środku sznurka. Później na to mamy cieńszą powłokę i taki cieńszy sznurek. Nie wiem, jak porównuję tutaj do tej palety kolorystycznej, to w środku chyba jest 5 mm, a na wierzchu jest kolejne ubranko, co tworzy nam sznurek grubszy i tu mamy już 9 mm. I tu jest taki guzełek i myślę, że on chyba będzie oznaczał, że tutaj należy zacząć swoją pracę, bo zobaczcie, tu też jest końcówka, ale bez guzełka i ona jest tak jakby bardziej z zewnątrz, a ten widać, że wychodzi od wewnątrz. I myślę, że tak trzeba pracować tym sznurkiem, tak jak w tym filmie z Laurą, który nagrałam na temat torby ze sznurka Bobbiny. Laura tam mówiła, w jaki sposób najlepiej jest pracować, jak najlepiej jest wyciągać ten sznurek z takiego wielkiego motka. I myślę, że chyba to jest to miejsce, bo jak pociągam, to idzie. Więc tak mi się wydaje, że to będzie po prostu początek. Dobra, sznurki sznurkami, ale pewnie jesteście ciekawi, co to za rozdanie dla Was przygotowałam. Ja już na początku pytałam firmę Bobbiny, czy byłaby możliwość dla moich widzów zorganizować rozdanie. I przy tym pierwszym filmie, który zrobiłam, tu go Wam gdzieś podlinkuję, firma powiedziała, że najpierw zobaczmy, czy to się w ogóle spodoba widzom kanału dziewiarskiego, a później pomyślimy, co zrobimy dalej. I tamten film bardzo Wam się spodobał. Bardzo wiele osób zrobiło torbę, którą Wam tam polecałam. Tutaj nie będę o tym opowiadała. Kto nie widział jeszcze tego filmu, to tam Was odsyłam. I ponieważ tak bardzo spodobał Wam się i projekt tej torby, i pomysł właśnie na to, żeby sobie taką torbę na lato zrobić, to postanowiłam ten temat kontynuować w rozdaniu, które dla Was razem z firmą Bobbiny przygotowałam. Ja zamówiłam sobie grube sznurki, ale na rozdanie dla moich widzów wybrałam sznurek 3 mm. Więc co będzie można wygrać w tym rozdaniu? Wszystko, co potrzebne do wykonania takiej torby.
Do wykonania tej torby potrzeba 3 motki sznurka 3 mm i szydełko numer 6. I w jednym zestawie, który będzie można wygrać, będą właśnie 3 motki tego sznurka i drewniane szydełko, tak jak tutaj widzicie szydełko numer 16, to tam będzie drewniane szydełko numer 6, czyli wszystko, co potrzebujecie, żeby sobie taką super letnią torbę na szydełku zrobić. Kolory będziecie mogli sobie wybrać z tych trzech nowych kolorów i myślę, że na lato byłaby super taka torba. Mogłabym mieć tą torbę w każdym z tych trzech kolorów, ale ponieważ już mam taką torbę, to myślę, że nie potrzebuję więcej, dlatego ja zdecydowałam się na taki gruby sznurek, bo chcę trochę po prostu poeksperymentować. Moim dziewczynom też te kolory bardzo się podobały, więc być może powstaną torebki dla moich dziewczyn, a z tej niebieskiej może coś dla mnie. Zobaczymy. I takich zestawów tutaj na rozdanie na YouTubie będzie aż 3. Ja wybiorę zwycięzców, ale zwycięzcy otrzymają swoje zestawy prosto od firmy Bobbiny i te zestawy mogą być wysłane do całej Unii Europejskiej. Więc nie martwcie się, jeżeli nie mieszkacie w Polsce. Jeżeli macie adres w Unii Europejskiej, to możecie brać śmiało udział w tym rozdaniu. Takie samo rozdanie będzie również na Instagramie. Można próbować swoich sił i tutaj, i tutaj, ale końcowo będę zwracała na to uwagę, żeby jednak jedna osoba nie wygrała w dwóch miejscach. Ale oczywiście, żeby zwiększyć swoje szanse, możecie próbować. Instagram zostawmy, tam będą trochę inne zasady. A teraz przejdźmy do tego, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w rozdaniu tutaj na YouTubie. Żeby wziąć udział w tym rozdaniu, należy obserwować ten profil, zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać komentarz. W tym komentarzu chciałabym, żebyście napisali 3 powody, dla których warto śledzić ten kanał. To mogą być zabawne powody, konkretne powody albo całkiem osobiste powody. Tak naprawdę to, co sprawia, że Wy oglądacie ten kanał i już jestem ciekawa Waszych kreatywnych odpowiedzi. I teraz najważniejsza rzecz. Na zostawienie komentarza macie 24 godziny od opublikowania tego filmu. Ja po 24 godzinach zablokuję możliwość komentowania. Po rozstrzygnięciu tego rozdania odblokuję te komentarze, żeby może ktoś, kto ten film będzie oglądał, będzie chciał o czymś innym napisać, żeby miał taką możliwość. Ale tu na to rozdanie macie 24 godziny. Wyniki tego rozdania będą ogłoszone w kolejnym filmie. Trzymam za Was kciuki i życzę Wam powodzenia w rozdaniu. Ja już żałuję, że nie wzięłam sobie zestawu na dopaminową torbę dla siebie, bo powiem Wam szczerze, że chętnie zrobiłabym sobie taką niebieską, a ostatnio jestem fanką niebieskiego. A jeśli ktoś woli trochę spokojniejsze kolory, to chciałabym Wam też przypomnieć, że cały czas działa też mój kod do Bobbiny właśnie, więc jeżeli podobają Wam się inne kolory z palety, nie chcecie brać udziału w rozdaniu, chcielibyście sobie zrobić na przykład taką torbę, to w opisie tego filmu znajdziecie również kod, który daje Wam 10% zniżki na cały asortyment firmy Bobbiny. Ten kod działa na oryginalnej stronie Bobbiny, bo Bobbiny również sprzedają swoje sznurki dla sklepów, więc są sklepy, które oferują właśnie sznurki z tej firmy. No i tam ten kod nie będzie działał. Ten kod działa po prostu tylko na oryginalnej stronie Bobbiny. Więc jeśli ktoś chce skorzystać z tej zniżki, to polecam zamawiać właśnie u nich. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Życzę Wam pięknego tygodnia, a my widzimy się w kolejnym filmie. Ciao!